Jarmark świąteczny w Gironie. Ostatnie dni, bo trwa on tylko do 6 stycznia. A jarmark w Gironie wygląda jak większość jarmarków w innych miastach.
Witajcie ponownie w Gironie. Po tym jak zanurzyliśmy się w historię i fantazję Gry o Tron i poczuliśmy piłkarskie emocje, dziś zabieram Was w zupełnie inny, ale równie magiczny świat, w świat świątecznej Girony. Miasto, które już znamy i kochamy za jego średniowieczny urok, kolorowe kamienice i tętniące życiem uliczki, w okresie świątecznym zyskuje zupełnie nową bajkową odsłonę. Girona, podobnie jak wiele europejskich miast, tętni życiem podczas swojego jarmarku świątecznego. Zazwyczaj odbywa się on w sercu miasta, często na Plaza de Catalunya czy wzdłuż Rambla de la Libertad, wypełniając powietrze zapachem świątecznych przysmaków i rzemiosła. Girona to Katalonia, a Katalonia ma swoje niepowtarzalne świąteczne tradycje, które z pewnością Was zaskoczą. Poszukajcie figurek Caganera, małego, nieco humorystycznego symbolu pomyślności ukrytego w szopkach, czy drewnianego pieńka Tio de Nadal, który robi prezenty. To nadaje jarmarkowi w Gironie wyjątkowego lokalnego charakteru. Warto porównywać świąteczne jarmarki, bo każdy kraj, a nawet region celebruje ten czas w swój unikalny sposób. Miałem już okazję dzielić się z wami magią innych świątecznych rynków. Pamiętacie nasz przystanek w Tatrach? Jarmark świąteczny w Popradzie. To było niezwykłe doświadczenie, kiedy w tle bieliły się majestatyczne szczyty Tatr, a atmosfera była przesiąknięta słowacką gościnnością. Poprad, Brama Tatr, pokazał nam, jak pięknie można połączyć tradycję z górskim krajobrazem. A zaledwie rok temu przenieśliśmy się do dynamicznej stolicy Albanii. Jarmark świąteczny w Tiranie na placu Skanderbega to była eksplozja kolorów, świateł i dźwięków pokazująca, jak młoda i otwarta na świat kultura celebruje Boże Narodzenie w zupełnie innej bałkańskiej odsłonie. To był dowód, że jarmarki to nie tylko tradycja, ale i barwny obraz społeczeństwa. Każdy z tych jarmarków, od górskiego Popradu przez bałkańską Tiranę, aż po śródziemnomorską Gironę, oferuje unikalną podróż w świat świątecznych tradycji. W Gironie poczujecie tę śródziemnomorską swobodę, połączoną z głęboko zakorzenionymi katalońskimi zwyczajami, tworzącymi niezapomniane wrażenia. To kolejna odsłona tego, jak różnorodna i zaskakująca potrafi być Europa.
W Europie jest rękodzieło, jest biżuteria. Można zawsze coś zjeść, czy z jakichś mięs, czy z jakichś serów. Tak właśnie wygląda jarmark świąteczny w Gironie.